Za mną, czytelniku! Któż ci to powiedział, że nie ma już na świecie prawdziwej, wiernej, wiecznej miłości? A niechże wyrwą temu kłamcy jego plugawy język! Za mną, czytelniku mój, podążaj za mną, a ja ci ukażę taką miłość. O nie, mistrz był w błędzie, kiedy w lecznicy, gdy przemijała północna godzina, mówił Iwanowi z goryczą, że ona zapomniała go już. Tak stać się nie mogło. Oczywiście, że nie zapomniała o nim. Zdradźmy przede wszystkim tajemnicę, której mistrz nie zechciał zdradzić Iwanowi. Ukochana mistrza miała na imię Małgorzata. Wszystko, co opowiadał o niej nieszczęsnemu poecie, było zresztą prawdą. Opisał swą ukochaną wiernie. Małgorzata była piękna i mądra. I jeszcze jedno trzeba tutaj dodać. Mogła stwierdzić z całym przekonaniem, że jest wiele kobiet, które nie wiem, co dałyby za to, aby zamienić się z Małgorzatą. 30-letnia bezdzietna Małgorzata była żoną wybitnego specjalisty, który w dodatku dokonał pewnego odkrycia o ogólnopaństwowym znaczeniu. Jej mąż był młody, przystojny, dobry, uczciwy i uwielbiał żonę. Małgorzata zajmowała z mężem całe piętro pięknej willi stojącej w ogrodzie przy jednej z uliczek w pobliżu Arbatu. Uroczy zakątek. Każdy może się o tym sam przekonać, jeśli tylko zechce się udać do owego ogrodu. Niechże się zwróci do mnie, ja mu podam adres, wskażę drogę. Willa stoi do dziś. Małgorzacie nigdy nie brakowało pieniędzy. Mogła kupić wszystko, na co miała ochotę. Wśród znajomych jej męża było wielu interesujących ludzi. Małgorzata nigdy nie dotknęła prymusa, nie zaznała undrek wspólnego mieszkania, a słowem, czy była szczęśliwa? Ani przez chwilę. Odkąd mając lat 19 wyszła za mąż i trafiła do tej willi, nie zaznała szczęścia. O bogowie, o bogowie moi, czegoż jeszcze brakowało tej kobiecie, w której oczach jarzyły się nieustannie jakieś niepojęte ogniki? Czegoż jeszcze trzeba było jej, tej leciutko zazującej wiedźmie, która wtedy na wiosnę niosła bukiet mimozy? Nie wiem, nie mam pojęcia. Mówiła zapewne prawdę. Potrzebny jej był on, mistrz, a wcale nie żadna gotycka willa, ani własny ogródek, ani pieniądze. Mówiła prawdę. Ona go kochała.